Witam serdecznie, Trygon Ziemi na moim kanale, Byki, Panny oraz Koziorożce. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia. Sprawdzimy energię na nadchodzący tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse. Pracuję z oczyszczeniem czakr i robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Warto sobie przeczytać, dobrać odpowiedni kamień dla siebie. Wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. Przejdźmy zatem do czytania tygodniowego, piętnastego dwudziestego pierwszego styczeń, zodiakalne byki. Moje drogie byczki, jeśli chodzi o Was, powiem tak, tutaj pojawia mi się sytuacja takiej samotności w związku, tak jakbyście byli z kimś w relacji, ale nie do końca czujecie się spełnieni, wolelibyście być singlami, aniżeli czuć tą samotność w związku, tak? Bo często jest tak, że po prostu no, społeczeństwo nas odbiera źle, bo na przykład nie mamy partnera, partnerki, może jesteśmy wybrakowani, tak? Ale szczerze powiedziawszy, lepiej, kochani, być singlem i po prostu powiedzieć, że jestem samotny, samotna, aniżeli czuć tę samotność w związku. Mieszkać pod jednym dachem z osobą, z którą, nie wiem, są ciche dni, nie ma rozmów, nie ma kontaktu, tak? A dużo mam takich czytań i powiem Wam szczerze, że po prostu lepiej chyba być samemu, lepiej mieć tutaj możliwość podróżowania, decydowania o sobie, tak? A nie tkwienia w czymś, gdzie po prostu z drugą osobą nie ma flow, nie ma miłości, nie ma chęci spędzania razem czasu. Więc jeżeli tkwicie w takich relacjach, no to Król Mieczy mówi o tym, żeby się od tego poodcinać, dać sobie szansę na szczęście i faktycznie zostać tym singlem, tak? Ruszyć przed siebie, może dać sobie szansę poznania kogoś, bo tu mam poznanie kogoś albo przez internet, online, albo gdzieś w podróży, więc być może tutaj na ferie zimowe będziecie wyjeżdżać i chętnie kogoś poznawać. Osoby w stałych związkach to tak jak mówię, no te, te takie trudne sytuacje mi się pokazują, natomiast też widzę, że ktoś z Was może wejść w romans. Romans przy pracy mi się pokazuje, czyli jakaś osoba przy pracy, z racji tego, że w związku nie czujecie się tutaj, kochani, doceniani, to ktoś może faktycznie zrobić skok w bok, ale tak jakby, kochani, zastanówcie się, może lepiej warto zamknąć jedną relację, nie krzywdzić nikogo i wtedy po prostu dopiero tutaj zacząć się z kimś spotykać, tak? Bo ludzie często robią ten błąd, że właśnie wchodzą w te romanse, później jedna osoba i druga i ta trzecia też cierpią, także trzeba się nad tym mocno zastanowić.
W pracy, kochani, fajna atmosfera, ludzie, którzy Wam sprzyjają. Będzie Wam się bardzo przyjemnie pracowało w tym tygodniu. Macie wsparcie właśnie tutaj, czy współpracowników, czy szefostwa. Jeśli macie własne firmy, to będzie taka rodzinna atmosfera, dużo ciepła i dużo pozytywnej energii od ludzi. Nowe projekty, jeśli myślicie o awansie, podwyżce, możecie porozmawiać z szefostwem. Myślę, że to będzie dobry tydzień na to, żeby ich tutaj też do siebie troszeczkę przekonać. Jeśli chodzi o zdrówko, ósemka mieczy, struny głosowe, krtań, to też jest toksyczny wpływ innych ludzi na wasze życie, tak zwanych wampirów energetycznych. Karta wyroczni, jeszcze nic nie jest przesądzone. Tyle na ten tydzień, kochani, z energii głównych. Zapraszam oczywiście do czytań prywatnych, na rytuały miłosne, finansowe i po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. Kolejny znak to zodiakalne panny. Moje drogie panny. Hmm, do Was ktoś z uczuciami tutaj wychodzi, rycerz kielichów, ryba, rak, skorpion. To może być ktoś z przeszłości, to może być ktoś, kto wcześniej z różnych przyczyn nie miał z Wami kontaktu, natomiast teraz zaczyna się odzywać. Będzie spotkanie, będzie rozmowa, ale uważajcie, bo tu mi się też pokazują jakieś nieszczerości, osoby trzecie, trójkąty miłosne. Może tak być, że ktoś się z kimś spotyka, może tak być, że Wy macie dwie osoby do wyboru, mogą być różne decyzje do podjęcia, tak? Pokazują mi się trzy energie, więc albo Wy jesteście w związku i ktoś tutaj próbuje gdzieś z Wami flirtować, wejść w relację. Może być tak, że niedawno kogoś poznaliście, ale też wróci osoba z przeszłości, jakiś ekspartner, partnerka. No i będziecie mieć zagwozdkę, którą z tych osób wybrać. Tutaj tak, pojawia mi się ryba, rak, skorpion, czyli ktoś, kto wyjdzie z uczuciami, ktoś Wam wyzna uczucia. Pojawia mi się też trygon ziemi, byk, panna, koziorożec i jakiś strzelec. Uważałabym na trygon powietrza, czyli bliźnięta, wagi, wodniki. W tym tygodniu raczej to nie będą sprzyjające znaki. Natomiast generalnie tu są dobre widoki na przyszłość, jakieś przeprowadzki, urządzanie mieszkania, remonty, tego typu sprawy mi się pokazały. Dużo miłości, dużo ciepła. Jeśli wyjeżdżacie na ferie, ferie będą udane, kochani, nie widzę tutaj żadnych przeszkód, czy z transportem, czy z jakimś odwołanym lotem, nic z tych rzeczy. Bardzo pozytywna energia. Jedyne co to w pracy, powiem tak, konkurencja, za dużo pracy, przeciążenie, możecie poczuć się zmęczeni, problemy z kręgosłupem mi się tutaj również pokazały, z kolanami, przydałoby się troszkę więcej kolagenu zacząć przyjmować. Tutaj staw biodrowy również. No i w pracy jakieś konflikty, kochani. Nie wiem, czy to konkurencja, czy po prostu ktoś w pracy podkłada kłody pod nogi. Jakaś nieszczera osóbka, która może Wam zazdrości po prostu, że się lepiej wybijacie, że Was bardziej doceniają, ale może się pojawić drobny konflikt. I tutaj jeśli chodzi, kochani, o kartę wyroczni, jesteś bardzo blisko osiągnięcia celu.
Tyle na ten tydzień, kochani. Oczywiście, jeśli macie ochotę, śmiało zapraszam do kontaktu, do czytań prywatnych, na rytuały miłosne, finansowe, oczyszczanie i po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. I na koniec koziorożec. No i wy wychodzicie, kochani, ze stagnacji, z jakiegoś takiego czekania. Tutaj sprawy ruszają do przodu. Nabiera wszystko tempa, mamy rydwan, dziesiątkę kielichów, papież, związki małżeńskie mi się pokazały. Może ktoś teraz bierze śluby. Tu są wyjazdy, zaręczyny w tym miesiącu. No i generalnie, jeśli chodzi o uczucia, bardzo szybkie, pozytywne energie. Ryba, rak, skorpion Wam będą sprzyjać, być może jakaś panna. Macie tutaj energię osób, które mm, mogą wejść z Wami w romans w tym tygodniu. Możecie bardzo szybko rozpocząć jakąś relację, jeżeli jesteście singlami. E, czuliście się samotni do tej pory, poznajecie osobę naprawdę cudowną, z sercem na dłoni. Ta osoba będzie poznana w podróży, tutaj widzę przemieszczanie. Możecie do siebie dojeżdżać, odwiedzać się. Ktoś bardzo, bardzo ciepły, bardzo uczuciowy, wrażliwy i empatyczny. Osoba, której nawet nie spodziewalibyście się, być może to jest jakiś wasz przyjaciel, przyjaciółka, z kimś niedawno nawiązaliście kontakt, tak? Może się poznaliście niedawno i tak na zasadzie było to, a rozmowa, rozmowa, tak? Od słowa do słowa spotkaliście się i nagle bam, zauroczenie. Wręcz zakochanie, motyle w brzuchu, tak? Czujecie, że coś was przyciąga do tej osoby. No pokazuje mi się bratnia dusza. To może być ktoś z poprzedniego wcielenia. Wy nie rozumiecie tej zależności, dlaczego was tak do siebie przyciąga, dlaczego czujecie takie połączenie energetyczne, ale ono jest i, i dlatego jesteście na kanale, żebym wam wytłumaczyła, że to jest wasza bratnia dusza. Także wasze dusze się rozpoznały, ciała jeszcze dopiero mają na to czas, ale właśnie będziecie się spotykać, poznawać i poczujecie to flow, takie wzajemne przyciąganie, że to jest właśnie to. E, także super. Jeśli czekaliście na kogoś z przeszłości, tamta osoba może być trochę pozamykana na uczucia. Tutaj ktoś może mieć problemy alkoholowe z używkami, także um, ktoś jakby po prostu popadł w marazm. Um, dlatego też być może los was od siebie odsunął, tak? Bo w przeszłości moglibyście mieć problemy z tą osobą, ona by coraz więcej piła, coraz więcej używek brała, tak? No i wam się może wydawać, że to jest miłość życia, bo żyjecie wyidealizowanym obrazem tej osoby, tak? Waszymi wyobrażeniami, a później jakbyście razem byli, to mogłoby być zupełnie inaczej. Także czasami wszechświat działa na naszą korzyść, odsuwa osoby od nas, bo my na przykład nie wiemy tego, że moglibyśmy faktycznie wpaść w jakąś toksyczną relację i, i często płaczemy nad tym losem, dlaczego tak się wydarzyło, ale w przyszłości mógłby to być ciężar faktycznie taki, no, solidny.
A w pracy mam odejście, albo od problemów, albo ogólnie kończycie tę pracę, składacie wypowiedzenie, ruszacie w nowym kierunku. Jeśli czujecie się niezadowoleni, nieusatysfakcjonowani, nie ma tutaj spełnienia, będziecie od tego odchodzić, będziecie szukać czegoś nowego. I zdrowotnie trójka mieczy, problemy z drogami oddechowymi, zaburzenia równowagi kwasowo-zasadowej, problemy z serduchem, także tutaj tego typu sprawy, zadbajcie, kochani, o siebie. Karta wyroczni dla Was, jesteś bardzo blisko osiągnięcia celu. Pięknie. Także kochani, wspaniałego tygodnia dla Was. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały miłosne, finansowe, oczyszczające i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Cudownego tygodnia i pozdrawiam.